Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, a ze mną jest Yoshelka i Ren.
Hejka.
Hello!
E, I dzisiaj mamy Sharpshootera, e, czyli nowy tryb na Megas Games, e, który polega na tym, że co czterdzieści pięć sekund wszystkim zmienia się broń.
Eee, nie widzę was nawet na razie, czekajcie.
Oho.
To ja. Jeszcze Paveł do mnie od boku strzela.
Nie widzisz? Ale jesteśmy w ogóle na Cayo Perico w śniegu, nie?
Tak, dokładnie, nie zdążyliśmy tego powiedzieć, bo ja już tu strzelam w Yoshelkę, Yoshelka we mnie.
To jest epickie!
No ty, Paveł!
Paveł od pleców, ale jak zwykle.
Nie strzelaj w plecy! Parówko jedna.
Ja ci strzelam w głowę.
W dupkę, a nie!
A w dupkę.
Ma pół H P, ma pół H P! No, ja na
Gdzie on jest?
Mama, jesteś pół H P.
biało jestem, to mam taki kamuflaż.
Nie! Yoshelka, gdzieś strzelasz w plecki?
Dobrze.
Dzisiaj, moi drodzy, będę się próbował zemścić za
O, to
Ha, ha,
ten face to
sła.
ha, ha, boli.
face, który był wczoraj.
No tak, na pewno.
Dokładnie. Zaraz będziemy defrany nagrywać.
Dokładnie.
No bez jaj!
O!
Wow! W trakcie przewrotki!
O!
To jest prawie niewykonalne.
O! Teraz ja będę tu królem.
dziewięć sekund, osiem sekund, siedem,
Nie!
Ale to dwa w
Jednak Yoshella
sześć,
jednym poszło.
będzie.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden,
No bo w główkę. Dobrze.
Gdzie wy jesteście?
zero.
Pokaż mi się.
Ło! Co, aż tak?
No bez jaj!
Teraz to będzie jeszcze lepiej.
Ojoj.
Nie, no tak to się nie godzi. Ren wygrywa, no to,
Ajajajaj.
Jest!
Co? Jak to Ren wygrywa?
to wszystko... No Ren wygrywa.
Nieprawda.
Dobrze. To presję mam teraz, że nagrywam.
No taka sytuacja.
Ej, nie jesteś niewidzialna, Paveł mnie tutaj tego, tego.
Tym tyguje cię tam.
No, powiedziałaś.
Dobrze, jest, mam, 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 pięknie, pięknie.
Ajajajajajaj. Na pewno chciałbyś.
Krzyćku. Czekaj, no Ren, no nie krzywdź. No, zesprejował mnie.
Jest!
Napisane było tak.
Yoshelka, czekaj! Czekaj!
dziewięć sekund, zmiana broni za dziewięć sekund, uważajcie.
No co jest?
No nie, mam loła. Nie chcę, żeby mnie Paveł dobił.
Cztery.
Nie, dobił mnie.
Jest! Co teraz? Granat?
No co ty mówisz?
Czekaj!
No co to ma być za...
Przestań!
A jedź pan!
Ale tu wybuchów.
No strasznie, nie?
Tego się nie da.
No pa, dawaj na Rena, dawaj na Rena.
Ja, jasne.
No co?
Tylko na mnie byś chciał, bo co, bo wygrywam?
Ej, co ty mi rzucasz tu? Ja, ej, nie, nie
Dobrze,
Aha.
wiedziałem nawet kiedy.
Yoshella.
Aha.
Dobra.
Chodź tu, Yoshella, teraz ja ciebie chcę.
Walka granatowa.
Co byś chciał?
Granaty walkowe.
Tam się zaraz wysadzisz tutaj.
Chyba ty.
Dwa, jeden.
No weź, dost...
No co?
<laughs> Wleciała na granat.
Ja jeszcze mi granatem ciepnął od dupki
Co?
Jest
Mnie też
strony.
pięknie.
take me out. On ma siedem. Nie może tak być.
To ma siedem.
Ty.
Siedem. Pięknie.
To pięknie.
Jest!
Ej, no bez jaj, jakim cudem ty jeszcze się nie skończyłeś przewracać?
Jest! Bezpośrednie.
Ty się jeszcze...
Bezpośrednie P V P wygrałem.
Ty się przewracałeś jeszcze.
Moja przewrotka lepsza.
No co dwóch we mnie? No na pewno.
Nie, nie, ja w Rena.
Paweł mnie sprayed.
Czekaj, przeładowuję. Przeładowuję.
No! Ha! Aha, i Paweł mi jeszcze? Aha.
Nie.
Ej, no bez jej znowu zmiana broni? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, lecimy!
No co jest?
Yeah! Dobry jestem. Teraz chcę to
Ty.
Zły jesteś.
nagrywać.
Co, snajpa?
Snajperka. Gdzie jest Paweł? No co? Jak?
Nie interesuj się.
Tak z bliska? Nawet nie zdążyłeś przemierzyć, chłopie.
No nie, nie widzę z tych krzaków, a ty co?
Dobrze.
No co za paruwa?
Czekaj, no.
Yoshella, bejtuję go, ała.
To jest.
Leżeć!
Ale mnie tam nie ma.
On leży.
Gdzie ona jest?
<laughs> Bo on nadrobi fragi.
Tam jest!
Ja nie umiem snajperką.
Leżeć!
Ja,
Uspokój się.
ja też nie umiem tak jak on. No patrz, wszystko mu wchodzi.
Leżeć! Dobra, lecimy z tym, lecimy, panowie!
Robimy sojusz, robimy sojusz, Yoshella.
Nie trafię w ogóle.
Jest! Gdzie jest Ren?
A.
Nie ma mnie, kampię, dopóki się nie zmieni broń.
Co to? Nie, obrzymek!
Dobrze.
Chodź, chodź na obrzymka.
Obrzym. No o!
Czu, czuję się normalnie jak w tym.
No chodź tu.
Hitman.
No jasne.
Jak w Fortnite.
Strzela.
A nie chce mi się już.
<laughs> Nie, on ma już siedemnaście.
Ja mam cztery.
Nie!
O, w końcu.
No, ale żeś po, ale na początku to żeście hardkory były.
Co ty tak teleportujesz?
Nie teleportuje się. O!
Teleportowałeś się.
Dobra, uciekam, bo gdzieś tu Paweł jest. No, <laughs> już mierzyłem, namierzałem to. Yoshella, musimy y, strzelać do Pawła chyba we
To nic nie
Trzy.
dwójkę.
musimy.
Nic nie musimy? Dobra. Bądź sobie.
Nie!
Jeszcze raz mi...
Yeah! Ja macie teraz.
Dostaliśmy minigany w ostatnim momencie, nie? Halo?
Ha, fajnie.
Hej, halo, gdzie wy jesteście?
Fajnie.
Nie, on tu się wzrespi.
Leżeć tam!
Nie, nie będę leżał, zrespię się zaraz, mordo.
Gdzie on jest?
Żryj to! Gdzie wy jesteście?
Nawet was nie widzę!
Ale my widzimy ciebie i to wystarczy.
No jeru, no, no z wami się bawić. Znaczy z tobą, Paweł.
<laughs> Dziękuję, że w końcu nazywasz rzeczy tak jak trzeba.
Czekaj, czekaj, gdzie jest Yoshelka?
Nie no, widzę!
No <laughs> nie, te... nie, Ren, ja cię też się nie widzę.
Ale to jest nie fair.
Jest.
Ej, ja teraz też Rena nie widziałem.
A spadaj na drzewo, banany
Dostał.
O nie, trzy sekundy.
prostować, Paweł.
Nie, mam sześć... Sześć fragów mi brakuje do niego.
Paweł!
Pięknie!
Aha!
Pięknie! Muszę...
Przewrotka w główkę jest tak daleka?
E, w ogóle zbieracie sobie ten kamizelki?
Paweł!
<laughs> Jestem tu, no. To jest moja zemsta. O nie, czekaj, Ren, przestań! Przeładowuję! Zostaw mnie!
No serio.
Życie! Dobrze, mam życie.
Nie, muszę go dogonić.
Przestań się turlać, Yoshelka. Nie turlaj się.
No nie wierzę w to, właśnie podniosłam kamizelkę.
No ale on się przewróci i peska w głowę, nie? O to chodzi.
No ja tego nie rozumiem.
Więc ta, kami-, ta, kamizy-, ta kamizelka jest, nie jest taka broken tutaj.
Jaka pestka, to jest cała seria.
Nie jest potrzebna, o.
Co teraz dostaliśmy?
Koniec.
Fajnie.
Nic nie dostaliśmy. A, bo to była koniec ten, dobra.
Paweł is winner.
O.
Ja mam tylko cztery.
Flaki miały.
Zemsta!
Niezła zemsta.
Będzie słodka!
Mhm.
Zobaczycie. Później face to face będą mnie cisnąć znowu.
Tak.
O nie, co to jest za
Znając życie.
Tylko to nie,
broń?
I co to dostaliśmy?
nie.
Nie, jednostrzałowce. Znaczy, no chyba tak.
No, to zabawa trwaj.
Zabawo trwaj.
Ren?
Piłam się tak daleko, że tu się bardziej nie dało.
Czekaj! Przeładowuję!
A, ty strzeliłeś do mnie chociaż?
Tak! Czekaj!
Ej, chyba Yoshelka do mnie z pleców strzela.
Nieprawda,
Chyba tak.
<laughs>
jeszcze dopiero teraz strzeliłam.
Czekaj, Ren, poczekaj, chodź tu!
Teleportujesz się u mnie.
Wow!
Bez jaj! Jak ty się teleportujesz?
<laughs>
Teleportować to ci się może, nie wiem, coś. O.
No przepraszam, co ty robisz? Ja nie trafię, jak tak będziesz biegał.
Ja nie mogę.
Wiem, ale muszę przyładować jeszcze to i tak...
No nie trafię cię, jak tak biegasz.
Halo?
I za ciebie zaraz dostanę.
Gdzie wy tam w krzakach biegacie? Chodźcie tutaj.
O, w ramię dostałaś.
Aha.
Czekaj! Ej, teleportujesz się?
Co jest?
Ren, ty się teleportowałeś u mnie.
Nieprawda!
No Paveł!
Przyładowywałem.
O co ci chodzi? Chciałaś amunicję, słyszałem. Że zbierasz amu... O nie. Siedem, sześć, pięć,
Pokaż się.
No!
cztery, trzy, jeden. O, co to świnia? Nie, nie. No ty teleport...
Yeah!
Ren się teleportuje, wszyscy widzą, że się teleportujesz.
Ja tylko robię tutaj slajdy, slajdy, uniki, dżuki.
Robisz... Y...
Nie!
Leżeć tam, prosiaczku.
Jesteś prosiaczkiem.
<laughs> Biały jeszcze.
Biały prosiaczku?
O nie.
Jestem prosiaczkiem albinosem chyba.
Czekaj. Dobrze.
No jakim cudem ja ci celuję w łeb, a moja myszka mi przeskakuje?
No gdzie?
Prosto w plecy.
Myszka ci przeskakuje?
Yy.
Przestań się migać. Ren, nie migaj się, przestań się migać.
Jest! Ej, co to jest?
Co? Yy, przylepce? Oho.
Zapraszam. Zapraszam na bombę.
Ja się tak nie lubię bawić. Uspokój się.
Chodź tu, Ren.
Aha!
<laughs> Za wcześnie kliknąłeś chyba.
O nie.
Nawet nie zdążyłem rzucić dobrze. Ale, ale już wiem, gdzie jesteście.
No dawaj ją tu.
Dobra, daję ją.
Jest! Ren? Gdzie ty jesteś?
Za wcześnie. Nie, nie! Zostaw mnie! Trzy, dwa, jeden. Dobra.
Dobra, tek. No i zaciąłem się w krzakach.
Pur, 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 pur. Czekaj, przeładowuję.
Pur, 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 pur.
I Max blisko.
<laughs> Nie ma to jak przeładowywanie.
Paweł!
Czekaj!
Aha, nie mogę celować, jak jesteś za blisko.
Bo wygrywa. Bo on wygrywa.
Aha, ja mam równe zero.
Za blisko jest. Jak za blisko?
Bo on wygrywa.
Tak blisko.
Aj.
Nic nie wygrywam. Czekaj. Nie! No i Ren mnie zabrał, no.
A.
Na wycieczkę. Gdzie to jest? siedem sekund ostatnie!
<laughs>
<laughs> Plecki ją.
Gdzieś ty się przewróciła.
A, w tyłku.
Co to jest? <gasps> No przestań, no i Ren mnie do... No czemu do mnie we dwójkę strzelacie?
Taką snajperką to ja mogę.
Gdzie wy jesteś?
Taką snajperką to ja mogę.
Gdzie ty jesteś?
We dwójkę do mnie strzelali, no.
Ty, myślisz, że co?
Ja
No co,
Tyłek se
cię kręcę.
Paweł gdzieś
strzel.
Gdzie tam jest?
się czai.
Tyłek se strzel takim czymś.
I co jest?
Cię nawet nie widzę.
Ej, moja postać sama biegnie z siebie.
No i dobrze ci tak.
Ale cię zlagowało. Chodź tu, wysuń się, wysuń się.
No zlagowało mnie teraz. Gdzie ty jesteś?
Wysuń się. No ja tutaj.
A tutaj gdzie... Dobra.
Jest!
Boże, normalnie wziął się, schował, skitrał.
Nie widzę was.
Jak tu nawet krzaków nie ma, mordo.
Kitrałeś się prawie w krzakach.
Czekaj, ekipa wy... No weź się, chłopie, wyciągnij stąd.
No co, tak na blisko trzeba podejść.
O nie.
No chodź tu, no chodź tu, no.
Dobra, biegnę do was.
Bądź mężczyzną.
Jestem.
No i czemu odbiegacie ode mnie?
No co?
Leżeć tam.
Drzewo! Drzewo mnie ten tego.
A drzewo cię tam, ten tego.
Nie odbiegam już od ciebie, już cię dogoniam. Patrz, tu jest Paveł.
Czekaj, bo sobie...
Zróbmy to na...
Szukam go.
Zróbmy mu to.
A kuku! Oj. <laughs> To chyba tak nie miało wyglądać.
Mhm, a kuku.
<laughs> Kuku.
A kuku.
Akupunktura.
Majtki z drutu.
<laughs> No to jak lubisz.
Leż tam!
Ahaha. Paveł dobry ze strzelby, bo w zombie gry grał.
No bez jajów, no. Oho!
O ty parówo.
Uwaga.
Dobra. Gdzie wy jesteście?
Tam, gdzie granaty wybuchają, mordo.
No proszę cię, naprawdę prosto w stopę?
Aha.
Prosto w stopę dostał.
Chyba sami siebie. Sami siebie ten tego.
Ja, stentegowali mnie, no.
Ten tego, ten tego.
<laughs> Ej, tą przewrotkę zrobiłaś prosto na ten granat tam.
A żebyś tam wybuchł.
<laughs>
Ren? A czekaj, tu yoshelka gdzieś biega. Nieważne.
Yoshelka mnie nie interesuje teraz.
yoshelka to wybuchowe tak jakoś bardziej chyba y, ogarnia tutaj widzę.
Nieprawda.
No, coś w tym jest.
<laughs> Jak fajnie.
Uspokój się, Pawełku.
Oho.
Heavy rifle.
Leżeć tam, po
O nie,
Ja nawet nie wiem, gdzie jest
plecach.
Paweł, no, no tam
Paveł.
Patrz, patrz, tutaj jestem.
gdzieś naprzeciwko był.
Dobra, nieważne.
No gdzie był?
Yoshelka, bardzo nieładnie z twojej strony.
No gdzie był? Nawet go nie
Ren, to był mój kill.
Mój.
widzę.
No ja nie mogę normalnie.
Mój. Jeszcze dwa, jeszcze dwa i go wyprzedzę. Podłóż się, Yoshella.
Co?
Nieprawda! Podłóż się, Ren.
Nie!
To nie.
Już go miałem tam.
Tak. No co?
Ciężko powiedzieć gdzie.
Jakim cudem ja byłem w przewrotce?
Ta, ta. A u mnie byłeś w krzakach.
Nie!
O.
Tak blisko.
Dobra, ja myślę, że zrobimy jeszcze jedną rundkę.
A i tak daleko.
Jeszcze jedną rundę, ale zróbmy teraz bez śniegu.
Mhm, dobrze, dobrze.
Dobra.
Dobrze, moi drodzy, trzecia runda dogryweczka, ale tym razem bez śniegu, więc wszyscy będą się pocić, bo jest piękne lato i robimy dzisiaj fokus Yoshelka teraz.
Ja. Aha! Czyli w
Co?
Nigdy.
tamtej rundzie nie było fokus Yoshelka.
Zawsze wokół Paveł.
Jak to? No nie, nie było. Patrz, jak teraz poszło.
Fajnie.
Już, dzień dobry.
Fajnie.
Yoshelka, zespiła się przede mną? Nie, jeszcze nie.
Dobrze, że ja cię widzę jako jeden mały piksel, a ty jesteś w stanie mnie trafić jako ten jeden mały piksel.
Czekaj, przeładowuję. Już.
Ja też! Jakim cudem szybciej przeładowałeś?
Byłbym jeszcze po przewrotce czy coś takiego.
Dobra, dobra, teraz ci pokażę.
Czekaj, przeładowuję.
Nie interesuje mnie to, że przeładowywujesz!
Czekaj. Leżeć! Oj, czekaj, bo Ren tu do mnie strzela jeszcze.
Fajnie, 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 fajnie.
Oh yeah!
No co, ja byłem za nieśmiertelnym krzakiem. Nie mogłem przejść.
Poczuj to, poczuj to.
Co tam mówisz?
Pali ci się grunt, ziom.
Dawaj mi tu coś lepszego.
I on gdzieś od pleców strzela.
Czekaj! Dobrze.
Ja strzelam dookoła głowy, robię ci aureolę po prostu.
Yoshelka, chodź tu. Jaką relolę?
No jak nie umiesz słuchać, to umyj uszy.
Yoshelka.
No i...
No bez jaj!
Jest!
Ren, ty się tam skitrałeś!
<laughs> No!
Kamper! Kamper! Kamper!
Przepraszam.
Ej, no ja cię nawet nie widzę!
Przepraszam.
Strzelam na ciemno.
Dobry jestem. Ale mam Paveł ma
Super.
Jesteś zło.
jeden.
Jesteś złem.
A jak ja, jak ty, a ty?
Co? Ja jestem y, aniołek.
Aha.
<laughs> O, jak siada! No moja ulubiona broń chyba teraz. Tylko nie wiem, gdzie on jest. A teraz to już...
O, czekaj, nie, teraz...
Płońcie tam! Dobrze wam.
Zap zapłoń tam. <laughs>
Ten Mołotow to chyba nie przejdzie. Pal się, pal się.
Pal się, pal się tam!
<laughs>
<laughs>
Dawaj ich tu, dawaj! Ja nie mogę, chodźcie no.
Mołotow na piąty level, dobrze.
Co? No.
<laughs>
Ja nie mogę.
Yoshelka, ile ty tam masz? Czemu się nie spalisz?
Nie dopala, nie dopala, nie dopaleni.
<laughs> Yoshelka, no.
Oho.
Tak, ja zaraz będzie zmiana broni, będzie dobrze. No i oczywiście, że Paveł musi kampić.
Nie, ja ci za plecami biegałem.
No i co z tego?
Ej, Ren, co ty z tobą?
Nie wiem, co z tobą, stary gościu. Nie no.
Ja nie mogę, ja nie mogę go trafić, nie?
A ja w miejscu się robiłem przewrotkę.
On norm... Nie, ty w miejscu po prostu, nie wiem, dostałeś padaczki.
Rozumiem.
Nie wiem, czego dostał, ale dostał. Paveł?
Nie, nie, to Ren tam z tyłu.
U mnie ty byłeś jeszcze...
Nie, to Paveł.
Yy, mrugałeś, więc nie mogłeś do mnie zacząć strzelać.
No jak nie mogę, ja wszystko mogę. <laughs> Jak chcesz, to możesz.
Ale nie mogłeś do mnie zacząć strzelać w momencie, w którym... No ja...
Ciągle jeden Paveł ma więcej.
Jakie to jest oszukaństwo.
No skąd do mnie, do mnie? Kurczę, nie zdążyłem zobaczyć.
Z krzaka. O!
No właśnie, Bushman.
Ej, co jest? Mi tam znowu docis...
Co to jest?
Ja nawet go nie widzę, a on jest w stanie mi z takiej odległości heada strzelić.
No bo ja to tak sobie zrobiłem, tak o.
Tak se zrobiłem, tak o.
Ej, ja nawet nie wiem, gdzie jest teraz Ren, nie?
Tu jestem.
Stary, fajnie.
O, siema.
No.
No scope.
Ej, stary, ja nie wiem, gdzie ty jesteś, naprawdę.
Przepraszam.
Widziałem strzał, że przeleciał, ale...
Pójdziemy na napad, Yoshelka.
Mhm, jasne.
Weźmiesz sobie panterkę.
Jasne.
<laughs> Gdzie jesteście?
Ej.
Kici, kici.
Ej, no wychylcie się trochę, czy coś.
No jestem. Nie, nie dam ci fragów ze snajperki, skoro jesteś z niej dobry.
No nie, no nie, no bez... Snajperka to się wszyscy schowali, nie?
Ja sobie biegam po środku.
Ale nie, no stary, beka z tego, bo ja cały czas biegam, nie? Nie
Aha.
No ja też.
jest tak, że ja coś tego nie robię czegoś.
No, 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 jasne, jasne.
Po prostu Paveł sobie gdzieś stanął i...
Nawet nie strzelacie.
No bo ja nie widzę was nigdzie.
No i no co mam, ślepo strzelać? W ciemno?
O, tutaj!
Paveł ma dziesięć, muszę go dojechać. Dawaj jego, Yoshelka.
Ej, to strzelba
Mhm,
Kurde.
jest.
tak.
Myślałem, że to karabin. Yoshelka, tam biegasz, widzę. Idę do ciebie. Chyba za chwilę.
Gdzie wy jesteście?
Oho.
Tu jesteście.
Dobrze.
No nie, dawaj go, Yoshelka.
<laughs> Nie, Yoshelka pompowa- spompowała mnie.
Dobrze.
Nieprawda.
O to chodziło, ja byłem z przodu targetem.
Tiu. Pump me. Oho. Zmiana.
O, <laughs> była lepsza, wybuchowe.
No to było... Dobrze.
Um,
On ma trzynaście, ja mam osiem, ucieka mi.
Tylko wiesz, to jest... Kto pierwszy, kto pierwszy zobaczy, nie?
Ta.
najgorzej, ja byłam w wodzie.
No bez jaj!
Nie mogłam wyjść z niej.
No bez jaj!
Został.
No bez jaj!
No bo serio, żebyście to mnie zobaczyły.
Kto gdzie? Kto gdzie do mnie strzela?
Nie wiem właśnie.
Yoshella.
No gdzie jest ten Paveł?
Za tobą.
Wszystko pod kontrolą.
Jest!
Biegnę za tobą.
Wow, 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 gdzie tu mi się plujesz z tym?
Jest.
Ja go nawet nie widziałam.
Oho.
To jakim cudem on...
Ale to był Ren.
Ja... Ale ja mówię o tobie, Paveł, ty
Co jest?
Po, po, powaliłem go
parówo.
Nie było mnie widać jeszcze.
właśnie to.
No, ale Paveł zawsze wszystko widzi wcześniej i szybciej, bo to jest jeden
Oszukujesz.
Wow, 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 gdzie tu?
wielki cheatuch.
A! Jakieś lagi, lagi.
E, jakieś lagi, lagi.
Aha, no tak, tak.
<laughs> Jakieś lagi. To wszystko Yoshelka lagi robi, Yoshelka.
O!
Jak ładnie plecki przesmarowałem od tyłu.
No, najlepiej.
<laughs> Masaż plecków, proszę bardzo.
Chciałbyś. Chcesz ma... No, ja poproszę, tylko taki w realu.
O, właśnie.
Mhm, fajnie.
Ej, no bez jaj, ja się przewracam.
Ja się przewracam, no to przewracasz się.
On ma za dużo.
Jest!
Nie byłem w stanie dogonić nic.
Pięknie, moi drodzy. I tym symbolicznym akcentem kończymy.
A, idź. Jeszcze poćwiczę.
Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, papa.
Pa, pa.
Na razie.
I bardzo proszę o serduszka dla mnie w komentarzach.
Tak, zgadza.
Złotówka?
Serduszka.
A.